A zerknijmy na porównanie obu zawodników. 3 lata starszy oczywiście Marcin Wrzosek. Wzrost bardzo podobny, centymetr na korzyść Filipa Bątkowskiego. Jeżeli chodzi o wagę, tutaj również bardzo podobnie. Jeden wzrost, 1 centymetr przewagi wzrostu po stronie Bątkowskiego. No i zobaczmy na ten rekord, <laughs> który tutaj jest nieporównywalnie dużo większy, jeżeli chodzi o Marcina Wrzoska. No Filip BĄTKOWSKI, no naprawdę na głęboką wodę rzuca się dzisiaj w tym pojedynku.
28 walk na koncie Marcina Wrzoska, tylko 5 pojedynków u Filipa Bątkowskiego. To obycie, ten czas spędzony na arenach wszelakich, jeśli chodzi o sporty walki na korzyść zdecydowanie Marcina Wrzoska. Tak też typują gracze Betclica. 95% szans dla Polish Zombiego, tylko 5% stawiało na Filipa Bątkowskiego. Boks małe rękawice, rozpoczynamy!
Drodzy Państwo, niech dzieje się historia.
Odwrotna pozycja Bątkowskiego. On z pozycji Mańkuta próbuje zaskoczyć Marcina Wrzoska. Już próby ataku w krótkim dystansie.
Od razu widać, że panowie są bardzo szybcy i to może być naprawdę ładne otwarcie gali na Narodowym.
O! Ho, ho, ho! Tutaj Filip rozpoczyna z wysokiego C. Kilka wąskich ciosów doszło do głowy Polish Zombiego. Natomiast chce też mieć inicjatywę w tym pojedynku. Nie robi kroków wstecz Wrzosek.
Wrzosek stwierdził, że tutaj wszystko jest dobrane dla jego rywala. Waga, formuła, tak więc przekonajmy się sami.
Coraz większą presję zaczyna wywierać teraz Marcin Wrzosek, ale świetnie też kontruje tutaj Filip BĄTKOWSKI. No, są próby na dół, są próby na górę, ale teraz mocno zaatakował Marcin Wrzosek. Zobaczymy, czy któryś z tych ciosów doleci do głowy Filipa Bątkowskiego.
Jedno jest pewne, BĄTKOWSKI nie ma nic do stracenia. Jeżeli przegra, to nikt nawet się nie zdziwi, ponieważ kursy pokazywały to od początku, doświadczenie również. A tutaj widzimy, że próbuje przyjmować Filip serię ciosów, żeby później odpowiedzieć jednym mocnym uderzeniem i chyba robi to na razie skutecznie.
Ale nie wchodzi, wiadomo, do klatki po to, aby oddawać ten pojedynek, tylko on szuka tu swojej szansy. Natomiast widzimy, jaka jest tendencja w tym pojedynku. Chciał wywierać presję od pierwszych sekund Filip BĄTKOWSKI, natomiast przed momentem już dłuższy fragment, kiedy to Marcin Wrzosek wykonywał krok do przodu i chce odebrać ten atut presji rywalowi. Męczy Filipa Bątkowskiego już tą presją w klatce Marcin Wrzosek.
Ale również trafia Filip BĄTKOWSKI. Dochodzą te ciosy również do głowy Marcina Wrzoska. No nie jest to na razie jednostronny pojedynek.
No w końcu Filip ma duże doświadczenie. O,
I
A teraz
ależ
trafia! I
podwórkowa
prawy!
trafia!
odpowiedź! Ha, ha!
I piękna wymiana, aż się uśmiechnęli obaj i teraz dostał prawym sierpowym Filip BĄTKOWSKI.
Trafił, trafił!
I właśnie chciałem przypomnieć, że to są małe rękawice, panowie. To są małe rękawice i goście, którzy naprawdę potrafią uderzyć.
I widzimy, że tutaj nie chodzi tylko o taktykę, metodykę walki, ale też o sieczkę w bliskim dystansie, bo żaden z nich nie chce robić kroków wstecz. Jest cios za cios w bliskim dystansie!
I kolejny Wrzosek! Filip BĄTKOWSKI! Co za zwrot akcji!
Ale zaskoczenie!
Cóż za zwrot akcji!
Mamy knockdown!
Ale to on pierwszy bardzo mocno trafił. To rozjuszyło byka Wrzoska, który później, miałem wrażenie, że dwukrotnie mocno trafił Bątkowskiego, ale teraz wspaniała akcja Filipa.
Jeden z największych underdogów tej gali.
Największy!
Największy, największy.
Największy.
Zaraz może naprawdę zaskoczyć.
Ale to jest cena walki w bliskim dystansie. Zaryzykował Marcin Wrzosek, wchodząc w taką bijatykę. Ta fizyczność miała być atutem Bątkowskiego i pokazuje to w tym pojedynku. Odnajduje się dobrze BĄTKOWSKI w bliskim dystansie.
To była przerwa, Filip jeszcze zadał dwa ciosy po komendzie sędziego i prawy!
Ale trafia Marcin Wrzosek! Cóż za odpowiedź!
Co za uderzenie! Rewelacyjny prawy prostaż, było widać, jak
Ale tańczy na
Tańczy na nogach!
tańczy!
nogach Filip BĄTKOWSKI, to będzie koniec!
No koniec pojedynku!
Oj, koniec walki!
To będzie koniec pojedynku.
To jest koniec walki! Ale wraca, wraca, jeszcze szuka swojej szansy, szuka równowagi, zgubił ten błędnik, ale czy powróci do tego pojedynku? Ostatnie sekundy rundy pierwszej!
Mam wrażenie, że Filip nie wie, gdzie jest.
Tańczy na
Koniec!
Nie!
nogach, nie!
A jednak!
Dopuści, dopuści, ale
I od razu!
Ależ kolejny raz trafia Wrzosek!
jest kolejna akcja!
To będzie piękny knockout!
Ależ!
Koniec rundy!
I mamy koniec pierwszej rundy!
Co to było?
Przetrwał!
Niech państwo zobaczą, Filip kompletnie nie wie, gdzie jest. On dalej ledwo się słania na nogach.
Mówiąc i idąc klasykiem, żyje, ale co to za życie w tym momencie, bo naprawdę na mięciutkich nogach zmierza do swojego narożnika. Szuka teraz tego błędnika, chce uspokoić oddech, chce wrócić do gry, natomiast tego czasu jest piekielnie mało, ale więcej niż w walkach zawodowych, bo aż 90 sekund.
Ale ten czas go uratował, panie i panowie. Tutaj nie było już czego zbierać tak naprawdę. I widzieliśmy też gałki oczne. Po tym prawym Wrzoska gałki Filipa poleciały kompletnie do góry. On był w zupełnie innym świecie. Teraz zobaczmy tę akcję.
Ależ to był prawy, czyściutki cios!
Ależ prosty!
Proszę zobaczyć, co tutaj się stało z Filipem. Jestem w szoku, że jest w stanie walczyć dalej, o ile jest w stanie.
Małe rękawice, powtórzył ten cios, jeśli chodzi o wznowienie tej walki. Szukał tego wąskiego prawego. Nie widział tych uderzeń w małych rękawicach. Nie miał jak się zasłonić za tymi czterouncjowymi rękawicami Filip BĄTKOWSKI.
No tak
Naprawdę tu już był moment rozpaczy. Gdzieś właśnie rozpaczliwa ta defensywa po stronie Bątkowskiego.
ekscytujący ten pojedynek się zrobił, że nawet nie zwróciliśmy uwagi na czas. A skończyła się pierwsza runda. No chyba tylko czas uratował <laughs> Filipa Bątkowskiego przed przegraniem tego pojedynku. Zobaczymy, czy on wróci. Zobaczymy, czy on wróci do drugiej rundy. Natomiast tak jak Maciek mówił, to jest 90 sekund.
No, trzeba powiedzieć, że też sędzia Cezary Wojciechowski dał trochę czasu na powrót Marcinowi Wrzoskowi. Ale uratował te ostatnie sekundy. Przetrwał w tym pojedynku, natomiast zobaczymy, na ile udało się zregenerować ten organizm.
To jest bardzo ważne. Jak Filip się czuje teraz? Czy pierwsze uderzenie Marcina po prostu nim nie zachwieje? Bo nie wiadomo, jak on się teraz czuje. Zobaczmy.
Czerwone spodenki BĄTKOWSKI, czarne spodenki Wrzosek.
Natomiast umówmy się, te kursy były jednak przesadzone, bo panowie mają po jednym knockdownie.
I trafia, trafia Marcin Wrzosek, zaczepił teraz.
Mam wrażenie, że Filip z dużo większym respektem podszedł teraz do Marcina.
Ale trafia również, świetna akcja.
Trafił lewym. Znowu!
Sporo celnych tych ciosów prostych, wąskich, bitych prawą ręką przez Wrzoska. Natomiast widzimy ten bliski dystans. To są akcje 50 na 50. Tu każdy cios może posłać na deski.
Przed momentem wydaje się, że bardzo rozsądne zachowanie Marcina Wrzoska. Rzucony prawy prosty, ale potem wychodzi poza dystans, a więc unika tych bezpośrednich wymian w bliskim dystansie.
Tak, narożnik wspominał o tym właśnie Marcin, kiwaj, słyszymy tutaj z prawej strony, kiwaj, nie wchodź w te wymiany.
Oni krzyczą luźniej, luźniej do Marcina Wrzoska, bo faktycznie myślę, że w takiej wymianie sierpów Filip BĄTKOWSKI jest po prostu najgroźniejszy.
No zwolnił nam teraz troszkę ten pojedynek w drugiej rundzie.
Myślę, że to respekt, wzajemny respekt.
Tak.
Wydaje się, że za sprawą Marcina Wrzoska, który nie szuka właśnie tego bliskiego kontaktu, czeka na rywala i chce być przygotowany z prawą ręką na kontrę. Sporo tych ciosów rzucanych przez Wrzoska, więcej właśnie tego bliskiego dystansu szuka BĄTKOWSKI. Tak jak teraz. Te chaotyczne akcje w bliskiej odległości to jest szansa dla Bątkowskiego.
No bardzo pewny siebie przed tym pojedynkiem był Marcin Wrzosek. Mówił, że to będzie knockout. No na razie mamy troszkę inny przebieg tego pojedynku.
No choć był bardzo blisko, powiedzmy to głośno.
Tak, tak, oczywiście. Ale trafia teraz.
No dobry. Kolejny bezpośredni prawy rzucony przez Polish Zombiego dochodzi do celu. Odskoczyła głowa Bątkowskiego.
I kolejny raz.
Znowu prawy. Ten prawy prosty Marcina Wrzoska naprawdę robi doskonałą robotę w tym pojedynku.
To też wynika z ustawienia odwrotnego.
I znowu trafił!
Odwrotne ustawienie. Niżej ta ręka znajduje się lewa, a więc więcej miejsca na ulokowanie tego wąskiego prawego ma Marcin Wrzosek. Korzysta z tego skrzętnie w tym pojedynku. Raz jeszcze.
No ale też mocną głowę ma Filip BĄTKOWSKI. Tam bardzo dużo ciosów doszło. A naprawdę cały czas stoi i zaraz możemy mieć jeszcze trzecią rundę tego pojedynku.
Zdecydowanie panowie odpalili naprawdę wielkie petardy w pierwszej rundzie, a w drugiej na przeczekanie, na spokojnie. Ciekawe, jak punktują to w tym momencie sędziowie. Myślałem, że zachwiał się Polish Zombie, natomiast to był bardzo ładny unik.
No nie ma tutaj zapasów oczywiście <laughs> walki w parterze, przepuścił rywala.
Marcin Wrzosek już z przyzwyczajenia.
Tak, ale miałem wrażenie, że zrobił to delikatnie.
<laughs> Tak, kulturalnie.
Jeszcze akcent prawą ręką. Dwa razy rzucona ta akcja przez Marcina Wrzoska. Ten cios dochodzi do głowy Bątkowskiego. Szuka presji Filip BĄTKOWSKI, ale nieskutecznie.
Bardzo ładny lewy na odejściu, rewelacyjnie u Marcina Wrzoska.
No i chyba mamy pierwsze zaskoczenie podczas dzisiejszej gali na Stadionie Narodowym. No największy underdog, tak jak mówiliśmy. A zaraz mamy trzecią rundę. Filip BĄTKOWSKI znokautowany w pierwszej rundzie, również Marcin Wrzosek. Potem naprawdę <laughs> tragiczne momenty, krytyczne pod klatką. Ale wybronił się w drugiej rundzie i Mamy trzecią.
Natomiast zwróćmy uwagę na twarz Marcina Wrzoska, a później na twarz Filipa Bątkowskiego. Po Marcinie za bardzo nie widać, żeby walczył, natomiast Filip jest bardzo mocno już porozbijany.
No tak, ciekawe, czy tam nie pękł nos, bo ten prosty centralnie doszedł na środek nosa w pierwszej rundzie.
No i oglądamy najlepsze fragmenty tej drugiej odsłony. Widzimy najczęściej rzucany cios przez Marcina Wrzoska, więc bezpośredni prawy. Szukał tego uderzenia w tej rundzie, po odejściach, gdzieś właśnie po unikach na boki. Cały czas aktywna prawa ręka w wykonaniu Marcina Wrzoska.
Czas na trzecią odsłonę tego pojedynku.
Ale też...
Pojedynku, który otwiera nam galę na Stadionie Narodowym.
No i trzeba powiedzieć wprost, jeśli miało to być historyczne wydarzenie, to też jest to kapitalne otwarcie tej gali Fame 22 na PGE Narodowym, bo naprawdę dobra bitka od pierwszych sekund i cały czas jesteśmy w tym pojedynku. Runda trzecia przed nami.
No zobaczymy, jestem ciekaw, bo myślę, że kondycyjnie panowie nie będą mieli problemów, to są prawdziwi sportowcy. Natomiast zobaczymy, jak nam się rozwinie trzecia runda tego pojedynku.
Wymiana spojrzeń pomiędzy Bątkowskim a Wrzoskiem.
Ale jest też uśmiech, ale jest też sportowy uśmiech, to jest rywalizacja. I zaczynamy, trzecia runda.
Zrobił już dużo w tym pojedynku Filip BĄTKOWSKI. Naruszył Marcina Wrzoska w rundzie pierwszej. Cały czas jest w grze i będzie szukał swojej szansy.
Pierwszymi seriami zaatakował Filip BĄTKOWSKI w tej rundzie. Natomiast teraz presję wywiera Marcin Wrzosek. Próbował prawym, krótkim podbródkowym.
Następuje nieco zmiana ról, bo Wrzosek wywiera presję, natomiast na kontrę nastawiony BĄTKOWSKI. Inaczej niż to wyglądało w poprzedniej rundzie.
No tak, ale też jak mamy tam delikatne zwarcie, Filip BĄTKOWSKI już szuka dołów, próbuje gdzieś tam umieścić ciosy na wątrobę, potem przejść na górę i czasami naprawdę to się udaje.
No i te wąskie prawe rzucane przez Zombiaka. To jest naprawdę do tej pory kluczowy cios w tym pojedynku. Najczęściej dochodzi do głowy Bątkowskiego, sprawia najwięcej kłopotów Filipowi.
Tak, Filip BĄTKOWSKI, ależ teraz potężna wymiana.
Ho, ho, teraz gdzieś w tył głowy ten cios sierpowy wylądował. Słyszeliśmy taki dźwięk kości zderzającej się z pięścią.
No teraz niesamowita wymiana.
Powiedzmy sobie szczerze, panowie są przyzwyczajeni do walki 3 rundy po 5 minut, więc 3 po 3 to zdecydowanie dla nich lepsza możliwość zachowania większej ilości sił i walki zdecydowanie bardziej aktywnej.
Ależ teraz również trafił Filip BĄTKOWSKI, świetny lewy sierpowy.
Są te wymiany, dobre. Doszedł do głowy Wrzoska, natomiast nie zrobił kroku wstecz. Od razu starał się odpowiedzieć serią i swoją akcją Marcin Wrzosek.
Tak, ale walczy z Mańkuta, to też jest bardzo niewygodne dla Marcina Wrzoska, Filip BĄTKOWSKI. I gdzieś tam Marcin cały czas próbuje zejść pod jego prawą ręką i celuje tym prawym prostym.
Znowu. Natomiast nie trafia, mam wrażenie, że Filip troszeczkę to wyczuł.
Tak, właśnie chciałem o tym powiedzieć, że chyba Filip BĄTKOWSKI wyczuł ten prawy i cały czas gdzieś unika, czy to timingowo, czy schodzi na którąś ze stron. I kolejny raz świetnie z tego półdystansu trafia tym lewym sierpowym.
Panowie, została nam minuta, my chcemy zobaczyć jeszcze raz to Samo co w pierwszej rundzie.
Szuka bezpośredniego uderzenia Filip BĄTKOWSKI. Chce otworzyć sobie akcję, by później wydłużyć tę serię, kombinację, natomiast sprytny w defensywie jest w tej trzeciej rundzie. Widzi te uderzenia Marcin Wrzosek, unika bezpośrednich konfrontacji.
Znowu kurs na Polish Zombiego wynosi 1,03. Myślę, że Filip powinien teraz zaryzykować.
Myślę, że już też odczuwa na pewno trudy tego pojedynku, natomiast to świetnie, cały czas gdzieś z kontry próbuje zahaczyć Marcina Wrzoska. Te ciosy również dochodzą do głowy, ale też mocną presję wywiera Marcin Wrzosek.
I coraz częściej Filip bije na schaby Marcina. Ten lewy sierpowy kolejny raz, już czwarty w przeciągu ostatnich 30 sekund. Być może w tym jest metoda. Chociaż zostało naprawdę mało czasu, jak nie trafi bezpośrednio w wątrobę, to raczej to nie będzie miało zbytnio efektu.
Ale będzie ta wymiana w bliskim dystansie. Oczywiście tu nie można ściągać głowy.
Tak, będzie jeszcze koniec, na pewno odpalą nam panowie, na 100%.
No i szuka tych wymian w bliskim dystansie.
I koniec!
Rzuca uderzenie rozpaczy, ale koniec! Pełny dystans!
A mam wrażenie, że oni by tak jeszcze mogli co najmniej ze dwie rundy. Bardzo ciekawe starcie, szczególnie pierwsza odsłona tego pojedynku na gali Fame Ultimate.
Na stojąco oklaskuje Mateusz Borek. No naprawdę pojedynek godny podziwu. No świetnie nam Filip BĄTKOWSKI wrócił po tej pierwszej rundzie, tam gdzie uratował go właśnie ten czas, te ostatnie sekundy. Świetna druga runda już z dużo większą pokorą i trzecia też bardzo dobrze rozegrana. Zerknijmy na powtórki tego pojedynku.
Do tańca trzeba dwojga i tu należy docenić przede wszystkim Bątkowskiego, bo zerkaliśmy na to typowanie graczy przed pojedynkiem 95% do 5, a ta pierwsza runda zbudowała nam fantastyczną atmosferę tego starcia. Knockdowny z jednej i drugiej strony, musiał wracać do tego pojedynku Polish Zombie, uspokoić sobie tę walkę, a szukał swoich szans w krótkim dystansie BĄTKOWSKI. Naprawdę czapki z głów dla Filipa, tak jest.
Buziaczek, proszę, zobaczmy.
To jest docenienie właśnie tego, jak walczył w tym pojedynku Filip BĄTKOWSKI.
No i posłuchajmy werdyktu. Oj, mam wrażenie, że jeszcze chwilę poczekamy, że będą liczone te punkty. No poczekajmy, tutaj sędziowie, myślę, zliczają ostatnie punkty. No naprawdę. W pierwszej rundzie dwa knockdowny.
Jak to wszystko wyglądało na kartach punktowych? Kto będzie górą w pierwszym pojedynku gali Fame 22 na PGE Narodowym? Posłuchajmy.
Panie i panowie, szanowni państwo, po trzech pełnych rundach pierwszego pojedynku podczas historycznej gali Fame 22 Ultimate sędziowie punktowali jednomyślnie dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Marcin Polish Zombie Wrzosek!
Czyli nie ma niespodzianki. Starcie wygrywa Marcin Wrzosek. Zasłużenie.
Znaczy, czy nie ma niespodzianki? Ja bym powiedział, że niespodzianka jest, natomiast werdykt...
O, widzimy ten gest, docenił klasę przeciwnika.
<laughs> Tak.
To nie był spacerek, to była trudna przeprawa.